A teraz, szanowni państwo, najgorętsze talk show po tej stronie Karpat i jego prowadzący, władca ciemności, arcyksiążę Włoszczyzny, czterech jajek, masła, mleka cienkiego, prezerwatyw i bananów.
No co pan? Co znaczy arcyksiążę Włoszczyzny? Chyba kuna Wołoszczyzny. Pan na pewno ma to w tekście? Poza tym w tej linijce przedstawia pan hrabiego. Hrabia będzie później, po pasmie reklam.
No, ale o co? No tak. Zaraz. No fakt, trochę to bez sensu. To chyba inne notatki wziąłem. Pan poczeka moment, wszystko pod kontrolą. Tylko telefon wykonam. Baśka? Co ty mi w notatkach dobrego narobiłaś? No, leżały na biurku. Tak. Tekst do talk showa. Co? Lista zakupów? Jaka znowu lista zakupów? A skąd ja mam wiedzieć, co zrobiłaś z listą zakupów? Nie, no słuchaj. Słuchaj, skarbie, nie denerwuj się. Nie chciałem podnosić głosu. Nie, no tak. Wiem, że masz ciężko. Nie rycz. Pół etatu w szkole to kupa pracy. Doceniam każde 45 minut.
Panie, ej, tam panie, gościu, my lecimy na żywo.
Cicho! Znaczy, przepraszam, z żoną rozmawiam. Wygląda na to, że zaszła jakaś straszliwa pomyłka. Dobra. <clears throat> No więc tego, no. Dobry wieczór Państwu. Witamy w najmroczniejszym talk show po tej stronie Wisły. A oto jego prowadzący, Łukasz Rzadkowski.
Co ja? Co jak?
No, jak mi poszło, prawda? Dobry byłem, nie? Kurna, ale mi serce wali.
A to już pan skończył?
No, na razie tak.
Ech, dobra, nieważne. Tak, doskonale. Szanowni Państwo, z uwagi na, prawda, problemy techniczne, gości zapowiem sam. W takim razie zacznijmy może od tego. Proszę powiedzieć coś więcej o tym leksykonie tutaj dla tych wszystkich bezdomnych, czy tam jakieś tam coś z ludzi.
Ma pan nalał?
A co miał być?
Wódka?
A jest?
Woda?
A to dlatego tak mi się dobrze mówi. Faktycznie. Mocne, ale...
Wstyd, po prostu wstyd.
No, <laughs> nie pierwszy dzisiaj. Proszę pani...
Proszę pana, ja się spodziewam, że w ciągu miesiąca dostanę telefon, że dostałam Nagrodę Literackiego Nobla. Mam przecieki.
Literacki Nobel, tak?
Tak, mam przecieki.
Ale nikt mi tego nie zapisał.
A pan mi daje wodę.
Ale...
Wodę to ja miałam jak jednorożec już w trakcie polowania on sikał.
Jednorożec z panią... A no...
Niech pan powie, że nie żartuję.
Przykro mi? No, jeszcze nie zacząłem.
Przykro mu.
<laughs> Dobrze, to może, bo tutaj mam parę pytań, prawda, przygotowanych, a może do nich przejdziemy, prawda? Proszę powiedzieć, co było takim najciekawszą sytuacją podczas, nie wiem, przygotowań do tego leksykonu, prawda, albo no nie wiem, jakieś przygody, może anegdotki, które nie zostały zawarte w tej książce, prawda pani?
Czytał pan, czy pan tylko udaje?
<laughs>
Bo mam wrażenie, że pan tak jak tu wszyscy. Wszyscy chodzą na spotkanie autorskie z pisarzem, ale liczą na darmowe książki, darmozjady cholerne, bo nic nie czytają.
Co poradzić, no tylko takich ludzi znaleźliśmy.
Jak pyta pan o najciekawszym, pan mi powie, co dla pana było najciekawsze. To jestem kurwa artystką, która tu przyszła, by się kąpać w blasku chwały. I co, i ja mam się produkować? Jak mam wyglądać i Nobla dostać?
Na pewno ładna okładka.
Przepraszam!
A ten czego się drze? Ja tu mówię.
Długo mam tak siedzieć po ciemku?
A to kurwa kim ty jesteś?
Jezu, no żeż...
Jezu.
Techniczne światło! No ty, no jak to? Światło!
A to co, jest koniec? Mam sobie iść?
<laughs>
No co? Boję się ciemności. A ja tu mam siedzieć po tym kącie? Niewygodnie tu i ciemno trochę nadal, jak w kiblu jakimś. Ja nie przepadam za ciemnymi kiblami. Nie wiadomo, co w takich pływa, a jak szczur na mnie ze środka wyleci. Ja mam alergię na sierść gryzoni. Jak to? To jest naprawdę sra. Faktycznie smok jakiś dziwny.
<clears throat> Przepraszam. Przeszkadzam w czymś państwu? Ja tu zapowiadam. Ech. No więc zatem. <clears throat> Urodzona w Genewie, Lucernie oraz na Tahiti, w zależności, które części ciała tej niezwykłej, zmysłowej piękności bierzemy pod uwagę. To kobieta doskonała, marzenie każdego pełnokrwistego mężczyzny, obdarzona zdumiewającą wprost siłą, zarówno tą fizyczną, jak i kobiecego seksapilu. Panie i panowie, Milady Frankenstein!
Poczekaj, poczekaj, bo to lepiej nie.
A co to był za bal? No ale koniec miał niespecjalny. Frankenstein dał mi pod koniec balu w gębę. No strzał znikąd normalnie. Prawy sierpowy i lewy prosty w jednym. Bang, bang! Przeleciałem przez połowę sali balowej, no i w ostateczności w swoim upadku upadłem. No nie miałem się czym normalnie obronić, ani zasłonić. To znaczy jedyną dostępną rzeczą w zasięgu ręki była prawa pierś Milady Frankenstein. Cudeńko rzecz, no ale co to za broń, ja się pytam. Co ja miałem mu w twarz trysnąć?
Hrabio, no przestań tak śmiale i publicznie swoje poczyny. No, rumienię się normalnie.
A czego tu się wstydzić, my dear?
No, ja czuję się komfortowo, gdy tematem poruszanym są moje cycki.
No, ale ja nic nie mam do pani, milady Cycka. Poza czystą admiracją. Ja jestem fanem cycków. Kiedy widzę duże cycki, wpadam w nastrój poetycki. Przekroczyłem oceany czasu, aby się z panią znowu spotkać.
No jaki ty nagrzany jesteś, a nie było zadzwonić?
Ja jestem stworzeniem nocy, my dear.
A ja jestem dziwaczna 24 na dobę, no co to ma do rzeczy?
To, że nie używam telefonów komórkowych, moja staroświeckość przeze mnie, prawda, przemawia.
Ha! Słyszałam ten głodny kawałek już ze 180 razy.
O, mordę! Dajcie mi tu krucyfiks i kołek. Igor kołek! Gdzie ten osioł polazł?
Witam szanownych państwa, tak, też tu jestem. Nie udawaj, że mnie nie widziałeś. Frankensteinową chcesz w rączki całować, a mnie nie widzisz? Ach, po tym wszystkim, co dla ciebie zrobiłam. Hrabio, jesteś zaiste wyjątkowym kretynem. Prawie ciołek. <laughs> Nie mogę.
A krytykuj mnie do woli, kochanie, ale dopiero jak będziesz na moim poziomie. Do tego czasu możesz mnie najwyżej zadziwiać, bo mi zarównież jesteś obojętna jak neutron dla neutrona.
Ty mi tu z fizyką kwantową nie wyjeżdżaj, krwiożłobie. Nie z tobą rozmawiam.
Widzisz, my i Batorka miałyśmy to samo imię od urodzenia.
Ja byłam Elżbieta pierwsza, a ona Elżbieta II.
No, chyba odwrotnie, ale żeby to pojąć, ten osioł musiałby zejść z poziomu bardzo wybujałego ego na poziom swojego IQ, a przy tym mógłby sobie kark skręcić. Jego zawsze interesowały tylko Elżbiety, bo w ten sposób nie groziła mu pomyłka w łóżku, jakby którąś obłapiał. Pomylona szuja.
Dla ciebie hrabia Szuja. Wy z gimnazjum. No tak. Z tyłu gimnazjum, z przodu muzeum. Zawsze podejrzewałem, że kobiety zyskały dostęp do edukacji, żeby było od kogo kserować notatki. A ja wręcz na opak sądzę.
A jak to?
Tak to! Nie trzeba było tego babochłopa zapraszać. Teraz mu całe talk show jebło. Temu tu Kubie Wojewódzkiemu od siedmiu boleści.
Jak śmiesz! Mówisz, zdaje się o sobie. Lucyferze, daj mi cierpliwość do tego obmierzłego gbura. Przyznaj, Franki, tobie też obiecywał, że będzie długo i szczęśliwie. Szczęśliwy to on był na koniec, a długo... <laughs> Cóż, <laughs> to pojęcie względne, nie tylko nie było długo, a po wszystkim od razu zasypiał i chrapał. A jak ta cholera chrapie? Pewnie przez te zęby.
Igorze! Przybyłeś! No wreszcie, bo myślałem, że zemdleję! I jebnę tu przy tych makierach. Podejdź na do mnie! Aha, chodź, chodź, chodź. Nareszcie! No tak! <laughs> Moje drogie panie, poznajcie Igora, mojego nowego góra. Wiem, wiem, trudno nadążyć z tymi zmianami. Zróbcie panie miejsce. Widzicie, że chłopina strudzony.
Mam ja, hrabinia, z plebsem siedzieć?
A sama jesteś plebs!
No właśnie, a Igor to nie był przypadkiem łysy?
Ostatni tak. Słownie jak Kazimierz Kycz. Potrzebowałem zmiany. To zmieniłem Igora.
Czyli do imienia Igor też masz, panie, słabość. Nie mam więcej pytań. Niech będzie, niech Igor siada gdzie chce. Pewnie blisko swego pana chce.
A, przestań, moja droga. Tak łatwiej mi było zapamiętać. A łysemu, jak kazałem ostatnio wytrzeć kurze, zapytał mnie, której kurze?
Bo mężczyzna to prosta istota. Czy to wampir, czy jego sługus, jest albo napalony, albo głodny. Jeśli mu nie staje, najlepiej zrób mu kanapkę. Łysy był spoko, choć nie miał za grosz poczucia humoru. Wiesz, Franki, raz go zapytałam tego Igora, co wyglądał jak Kazimierz Kycz, czy ta jego łysina świeci sama z siebie, czy tak gorliwie ją poleruje. No, w ogóle nie załapał chłopak żartu. Gapił się na mnie jak z glapa w gnot. Mówię chłopak, bo on, miarkuj sobie, dodaje do swojego nazwiska junior. Twierdzi, że to go odmładza, choć na pierwszy rzut oka starszy chłopina od węgla.
Lady Frankenstein, jaka jest twoja trucizna?
Ty, Janek?
Znaczy w sensie, mademoiselle, czego się napij?
A to byle co, byle podwójnie.
Doskonale! Igorze, polej zatem panią wina. Najwyższy czas sponiewierać się trunkiem. Może będą nieco milsze po winu.
Niedoczekanie twoje upiorze, ale winka to ja się napiję. A co?
Lej, lej.
No dobrze, to wznieśmy toast, moi drodzy. O czym my to mamy gadać? Aha, już wiem. Zaiste moja zajebistość to cecha wrodzona. Sama sobie jestem sterem, żeglarzem, wkrętem i śrubokrętem, wiecie. Ciężko jest być fajną babką, ale no ktoś musi. I nie potrzebuje oglądać się za tak zwanymi silnymi i zdecydowanymi mężczyznami, jak niektóre tu zebrane damulki. Jak mnie coś nie zabije, to i mnie rozpierdoli psychicznie.
E.